Dzień dobry kochani, witam Was na moim kanale Minecraft z Zuzą. Oczywiście tak wyglądał, bo grałam kiedyś na przykład w jakiś inny dzień w taką grę, ale w Minecrafcie, że jestem wilkiem. Mogę się zmienić. O, owca. I dzisiaj wam opowiem o tym, co mam w Minecraft. Oczywiście nie tak szybko. Mam fajne przedmioty, bo zauważyłam też, gdzie to było. Aha, tam, Nether. I kiedyś nawet zauważyłam gdzieś Nether dwa razy. Skrzynka pusta. Już oczywiście wszystkie rzeczy tam zabrałam. Mieczyk mam dwa razy, więc nic nie będę kłamała. Co to? Aha. <laughs> Więc kochani, zapraszam do oglądania. Aha, może co tak ciemno? Dobra, zmieniam. Dzień. <gasps> Okej. Dobra, kochani. Gdzie ten... O, tu jest ten blok. Tylko że mój piesek... Junior, Junior. <gasps> Tu jesteś. Czekaj tutaj na mnie, okej? Także widzicie, też są takie... Co tam chodzi? <gasps> Kurde! Myślałam, że to są po prostu takie Steve'y chodzące. A to są zombiaki. Jeśli chcecie, żebym <laughs> włączyła przetrwanie, dajcie łapkę w górę. Wybaczcie, ale mój pies w prawdziwym życiu wszedł do domu. Junior! Cicho! Nie lisz! Junior, zepsujesz mi odcinek. Dobra. Dlatego... O, świnki, ale wszystkie już pozabijałam. Znaczy... <laughs> Junior, idź sobie stąd. <laughs> Mówię... <laughs> I powiem wam tak, że Junior trochę mi przeszkadza. O, tata mi już zamknął drzwi, więc jest dobrze teraz. Na pewno mi każdy usłyszy. Jak nie, to się wkurzę. Oczywiście żartuję. Bo każdy też może nie usłyszeć youtubera. Przepraszam, ale się denerwuję.
Ale to nic. Dobra, buduję mój domek, bo nie skończyłam. Tata mi nie dał dokończyć. Lipa! O! O! Druga część mojego domku. Ech. Gdzie będę miała wejście? Z tej, czy może z tej? Dobra, kochani. Jeszcze nagrywam. Dlatego możecie mi dać subika, lajka. Proszę. Nie chcę wam robić na złości, ale dajcie subika, lajka. Tak jak oglądacie Smajslowa. To zasubskrybuj. No musicie mnie po prostu zasubskrybować. No nie potrafię tego powiedzieć, bo jeszcze jestem siedmiolatką. Dlatego za niedługo będę miała 8 lat. Bardzo się denerwuję mówić zasubskrybuj. No widzicie sami, nie potrafię tego powiedzieć. Ja się denerwuję. O nie, mój dom. Nie, tu, kurde. Albo tak. <gasps> Tak, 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 tak. O, lepiej. Widzicie sami. Mam trudne życie. Nie mogę się pokazać w prawdziwym życiu. Ale tak wyglądam. Patrzcie. Czy widzieliście kiedyś na przykład taki młot? Mam nadzieję, że nie, bo to mogę ja tylko to mieć. Wy nie. Latam ciągle w kółko, bo się cieszę i się troszeczkę denerwuję. To nie jest tego, że was nie lubię. Aha. Sorry, sorry Junior. Nagrywam, nagrywam. Co mówisz? Aha, okej, po. <laughs> O nie, sorry, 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 Junior, Junior. Zabieram cię. Dobra, widzowie. Potem wam pokażę, jak prankować. Najpierw... Co to do licha? Nie mówcie tak. Najmłodsi nawet. Albo najstarsi. Nie wiem czemu, ale nie. Chodź, Junior. To jest nasz dom. Takiego psa chyba nie widzieliście w Minecraft. Ja na wilkach nawet widziałam najlepszego psa. Nie. Chyba nie wiecie, o jakiego psa mi chodzi. Jakbym zobaczyła wasze miny, to ja bym nie uwierzyła. I wiecie co? To jest podejrzana zupa. I patrzcie teraz na to. Jak ją wypiję... Junior, gdzie ty jesteś? Zostań.
Pójdę na przykład tutaj. Junior pewnie już został. Dobra, chcecie, żebym ją wypiła, to proszę dajcie mi lajka. Dobra, 3, 4. Widzicie to? Dlatego ona jest taka podejrzana. Co jest? Dlaczego to się zapala? Czemu ognie się tu zapalają? <gasps> Nie! Co ja zrobiłam? O! <laughs> Nie no, żartuję. Ja to zrobiłam, ja te ognie zapaliłam. Przepraszam was, widzowie. Ja nie chciałam. Ja tego nie robiłam celowo. Ja nie chcę. Co to są? Tak wyglądają normalne mapy, tak? A wy mi nie uwierzycie, jakie ja mapy znalazłam. Jaką ja znalazłam mapę, sorry. Co za... Nie, wydrij tu. Dirt. Wiecie, co to jest w ogóle dirt? Ja wiem. Ziemia. Junior, czekaj, już idę. Dla niego może zrobić nie legowisko, ale nie. Patrzcie. Mapa skarbów. Patrzcie na tą mapę. Oczywiście byłam tam, gdzie jestem X. I powiem wam, że nic nie znalazłam, tylko jakieś... Tylko myślałam, że znajdę jakąś skrzynkę. A wiecie, co znalazłam? Chyba nie. Słuchajcie mnie uważnie. To wszystko tutaj pochowam. O kurde, zabrakło mi miejsca w ekwipunku, ale to nic. W statkach takich można ją znaleźć. Widzowie, zaraz, zaraz po prostu, bo nie wytrzymuję już. Dobra. Potem wam powiem, co dalej. Na razie, o. Nie tu. Tutaj będzie moje łóżko, więc o, skarb. Ja nie wiem, o co wam chodzi, ale ja chyba wiem, że ta ramka lepiej wygląda niż od tej. Ta... O, tak właśnie. Ładniej nawet ta ciemniejsza ramka. Villager. Poczekajcie, ja tu... <gasps> Legowisko.
Chyba wiem, jak zrobić legowisko dla mojego juniorka. No niestety, widzowie, musi być takie szare. Junior, chodź na chwilę. Patrz. Junior, patrz, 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 patrz. Chodź. Junior. Junior! Kochanie, Junior jest uparty. Junior, chodź tu. Boże. Dobrze, biją. Zabij. <gasps> Piesku. O, coś ty zrobił. Żartuję. Chodź, Jezu. Chodźcie. Znaczy do psa mówię. Jaki Junior, siadaj. A mój pies tak wygląda w prawdziwym życiu. W sensie, że ma obrożę czarną, wam powiem. Co tak ciemno w tym domie? Domku znaczy. Bo chodzi mi o to, że ciemno w moim minecraftowym domie. Przepraszam na chwilę, widzowie. Muszę coś zrobić. Okej, przepraszam. O! O, lalo. Boże, jak się wstydzę was. Dobra. Cyk, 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 cyk. Teraz nie wytrzymam. Woda. I zrobię na pewno w moich ulubionych kolorach. Ale możecie zrobić też swoją zbroję w Minecrafcie. A to jest ciemno. Junior, przepraszam, że cię kopnęłam. Junior. Na chwilę. O. Okej. Pyk. Okej.
Junior, mamy to, mamy to. Poczekajcie. Przepraszam za mojego psa w realu. On po prostu jakimś cudem szedł do domu, albo mama, albo moja tata go wpuścił. Przepraszam, ja nie chciałam. <laughs> Proszę wybaczcie mi. Jak mi nie wybaczycie, to pożałujecie. Nie no, żartowałam. Żartowałam, tylko żartowałam. Żartowałam w ogóle. Okej. Ja bym nigdy tak nie zrobiła. Mam dobre serce. I bym wszystko po prostu nie powaliła. Dobra, mam tu skrzynki. Gdzie enchant? Tak, wiem, widzicie nowe rzeczy. Pewnie byście chcieli, żebym je wszędzie ułożyła w moim domu. Ale nie, nie ułożę. Bo nie mam niebieskiej wełny. Pewnie też chcecie, żebym miała przetrwanie. Nie, bo mnie potwory zabiją. Często jakoś gracie na przetrwaniu. Dlaczego gracie na przetrwaniu, mówię? Myślałam, że lubicie grać na kreatywnym. A na przykład jak będziecie grać na przetrwaniu i nie dacie sobie przez przypadkowo zachowaj ekwipunek, to co? Zabiją was potwory. Oj, nie, przepraszam. To przypadkowo was zabiją potwory i co będzie? I stracicie swoje rzeczy, które miesiąc albo tygodnie robiliście. Dlatego lepiej, żebyście byli <laughs> nie przetrwaniu, tylko na kreatywnym. O, już cały dom <gasps> dobrze wygląda. Napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony kolor. Bo mój niebieski, ciemnoróżowy, taki też również nic nie, taki brokatowy. To też jest kolor, od razu mówię. Bym chętnie w realu wam bym to pokazała, ale niestety.